Wiosna jest... Wiosna jest... Wiosna jest głupia. Tak, zieleń znów obrzydza, wiosna jest głupia. Odkąd stopniały śniegi. A zanim jeszcze krzewy obwisły pożogą zieleni, na ziemi bielą się kości zeszłorocznych trupów. Hmm. Wiosna jest głupia. Tragiczne wieści, przesilenie wiosenne przegrywasz ty. <clears throat> Odnaleziony w minionym roku nieopodal Parku Sanguszków w Tarnowie obraz Matki Boskiej Ostrobramskiej miał być wart miliony, a okazało się, że jego wartość jest tysiąckrotnie niższa. Tragiczne wieści, Tarnów. Ech, wiosna jest... Yy...
Co masz na wiosnę?
Polskie gówno.
Co?
Polskie gówno hitem, disco polo hitem, body ciało hitem. Nowe silne polskie kino wyprowadza celne ciosy. Czy uderza w mocną pozycję intelektualną nowego polskiego teatru?
Stado wron jaskółki to rozszarpie jak reksio szynkę. Polskiej wiosny nie będzie. Jakieś odwołane premiery. Słucham. Skandale, odwołania, awantury. Gdzie są jakieś awantury? Gdzie krytyka ostrzy zęby? Z czego krytycy wychodzą oburzeni i umierają w taksówce?
Żaden krytyk nie umarł, kilku kasłało. Dobra passa.
A na Kajzara coś masz?
Na Kajzara?
Na Helmuta Kajzara, znakomitego polskiego dramaturga, reżysera, teoretyka, twórcy koncepcji teatru metacodziennego. Zrobisz mi, kochany, potem taki efekt? Chciałabym, żeby, żebyś mi tu zrobił y, taką gwiazdkę w kąciku oka. No proszę cię. No wiem, że robisz to za darmo. No każdy w życiu musi zrobić coś za darmo. Zrobisz mi gwiazdkę. Proszę cię, pokiwaj kamerą, że tak. No to świetnie, cudownie. Słodziutki jesteś naprawdę z całego serca. Dorobimy potem. A, i tą gwiazdkę, żebyś mi zrobił na Teatr Metacodzienności. Hmm? Na Helmuta Kajzara, znakomitego polskiego dramaturga, reżysera, teoretyka, twórcy koncepcji teatru metacodziennego.
A co z tym Kajzarem?
No, w marcu jest premiera. Przepraszam, prapremiera. Prapremiera Kajzar Odyseja tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa, Semenowicz Bojdy Podstawnego w reżyserii tego ostatniego, dwudziestego dziewiątego marca. Przecież w tym grasz.
A, no, no tak, tak, gra, gram. Ale zmieniając temat, to jest też blisko Międzynarodowego Dnia Teatru. Może jakieś tragiczne wieści na ten temat.
Co to jest Międzynarodowy Dzień Teatru?
To jest takie święto, w które Jacques Lassalle i Andrzej Seweryn piszą przemówienia, które są odczytywane na całym świecie.
Dobra, czyli wyślemy tę ekipę, czyli ciebie, ale znajdź mi coś jeszcze na tego Kajzara. A dobre to jest? I o czym w ogóle?
Yy. <clears throat> No to może najlepiej zapytać reżysera.
No a gdzie on jest?
Czeka za drzwiami.
No.
Spektakl Kajzar, Odyseja tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa będzie odważną próbą przywrócenia twórczości Helmuta Kajzara polskim scenom wraz z bohaterem w średnim wieku, artystą, pisarzem. Rozpoczniemy podróż do wnętrza jego głowy poprzez jego pamięć. Poznamy topografię jego świata, Śląska Cieszyńskiego, Wrocławia, Berlina, Sztokholmu. Będzie to spektakl konkretny, poetycki, muzyczny, zabawny, nostalgiczny. Serdecznie zapraszamy.